Na zabieg przeszczepu włosów stawiasz się rano, po śniadaniu, najlepiej kiedy jesteś wypoczęty oraz w dobrym humorze. Zawsze zabieg zaczyna się od konsultacji z lekarzem, który będzie go wykonywał. Podczas tej konsultacji jeszcze raz analizowane są Twoje badania z krwi i sprawdzane, czy jesteś zdrowy oraz czy skóra głowy nadaje się do zabiegu w tym dniu. Następnie golone są włosy, najczęściej na krótko, ponieważ to ułatwia zarówno wykonanie przeszczepu oraz dalszą pielęgnację pozabiegową. Kiedy już przebierzesz się w odpowiedni strój, przejdziesz do sali, w którym zostanie podane znieczulenie, najczęściej miejscowe, a teraz wszystko zaczyna się od pobrania graftów z okolicy potylicy. Grafty pobierane są specjalnym wiertłem, jeden po jednym, aż uzyskamy liczbę, na którą zostałeś zakwalifikowany do zabiegu. Każdy z tych włosów oglądany jest pod mikroskopem, sprawdzana jest jakość tego włosa oraz czy nie został on uszkodzony podczas pobierania. Kiedy już mamy właściwą liczbę włosów, zabieramy się do drugiej części, tym razem na siedząco. Ten czas upłynie Ci znacznie milej. Możesz rozmawiać, obejrzeć film, a w tym czasie będą wykonane dziurki, odpowiednia ich ilość w tym obszarze, gdzie został zaplanowany zabieg odtwórczy włosów. Następnie, po wykonaniu dziurek, każdy włosek jeden po jednym zostanie umieszczony w implantatorze i trafi na skórę głowy. Będzie odtworzona zarówno linia włosów, zakola, czubek. Wszystko zależy tak naprawdę od rodzaju zabiegu, na który zostałeś zakwalifikowany przez lekarza, do którego udałeś się na zabieg przeszczepu włosów metodą F U E. Po zabiegu jest jeszcze lampa, zmiana opatrunku na czysty, przypomnienie o zaleceniach pozabiegowych, jak brać leki, jak dbać, a następnie po dwudziestu czterech godzinach następnego dnia widzimy się jeszcze raz w klinice. Zostanie wykonana zmiana opatrunku, omówienie wszystkich zaleceń i tak będziesz pielęgnował swoje włosy w domu aż do kolejnej wizyty za miesiąc. W tym czasie zawsze, gdyby cokolwiek się działo, możesz skontaktować się zarówno z lekarzem, który wykonał zabieg, jak i ze swoim opiekunem.